Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tramal się kłania. Po ostatnim filmie Mokrych Łap. Pozdrawiam. Stwierdziłem, że zrobię update tej mojej 45, którą restartowałem miesiąc temu. Wiele tutaj się nie zmieniło, ponieważ jest to prawdziwy low-tech, z tą jedynie różnicą, że filtracji jest trochę za dużo, ale nie miałem innego filtra, ponieważ mały filterek wcześniej, który tutaj funkcjonował, musiałem użyć jego gąbki jako prefiltra do dużego filtra w dwusetce, a ta kaskada była wolna, więc stwierdziłem, że tutaj ją wrzucę. Poza tym jest 11 W światła, jest ziemia ogrodowa zmieszana z torfem i kulkami gliniano-torfowymi oraz keramzytem jako podłoże, na to żwirek, no i sporo roślin. No i widzicie, jak to wygląda. Podmianę robiłem tylko jedną, zaraz na początku, w pierwszym tygodniu po restarcie. Filtra do tej pory nie czyściłem. Tu była po prawej stronie Sagitaria i się pozbyłem, ponieważ obawiałem się, że z czasem zarośnie całe akwarium i wszystkie zagłuszy pozostałe rośliny. Zamiast Sagitarii jest tutaj parwula jako trawniczek. Czy będzie z niej trawniczek? No nie wiem, zobaczymy. Jak na razie powoli gdzieś tam puszcza jakieś pędy. Może z czasem coś z niej będzie. Pozostałe rośliny już się zaaklimatyzowały, zaczęły puszczać nowe liście, więc z tego jestem powodu zadowolony. Filtra nie czyściłem, wody nie podmieniałem i nie wlewam tutaj żadnych nawozów, nawet potasu, nie wlewam karbo, nie podaję CO2, 11 W światła i tak to wygląda. Obsada jest, oprócz tej parwuli, o której już wspominałem, są trzy rodzaje kryptokoryn, jest Pogostemon helferi, są dwa anubiasy, mikrozorium, mchy, rogatek, pistia i chyba to wszystko. No i pełno krewetek, red cherry i babauli oraz 12 mikrorozbór galaksy, zwanych również niebiańskim danio perłowym. No i nie wspomniałem jeszcze o ślimakach, bo jest kilka małych ślimaków, ampularii. No i tak to wygląda. W tym baniaku nie będę raczej nic zmieniał. Myślę, że zostawię go tak jak jest. Jeśli będzie trzeba z czasem przyciąć jakieś rośliny, to będę je przycinał. Może myślę, że tak zrobię z czasem, że tego rogatka się pozbędę. No reszta będzie sobie funkcjonowała. Chciałbym, żeby to akwarium było w miarę naturalne i żyło sobie własnym życiem. Kiedy planuję pierwszą podmianę? Myślę, że to będzie również jakieś 30-40% podmiany. Może w przyszłym tygodniu, może za 2-3 tygodnie. Nie wiem, na razie nie widzę, żeby woda była tam jakaś bardzo brudna, czy ryby cierpiały, czy filtr był zapchany, więc na razie takich posunięć tutaj nie planuję. Co jeszcze? No glonów tutaj żadnych nie ma, pewnie dlatego, że wszystko wykorzystują rośliny. I z tego też jestem zadowolony. No i polecam każdemu taki baniaczek, na który przyjść i można w każdej chwili popatrzeć, a przy nim właściwie robić prawie w ogóle nie trzeba. Tak dla porównania przy tej mojej dwusetce właściwie raz w tygodniu mam przycinkę. Czasami jak go zapuszczę, to po 2-3 tygodniach to naprawdę tam jest przynajmniej jedno czubate albo dwa wiaderka małe roślin. I tak to wygląda. No tutaj tej przycinki nie trzeba robić. Z jednej strony może ktoś by się denerwował, że tak powoli rośliny rosną, że specjalnie nie widać wzrostu, ale też nie trzeba specjalnie nawozić, nie trzeba się martwić o glony i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to jest ze sobą powiązane. W mojej dwusetce właśnie między innymi przez ostatnie moje tam szaleństwa w grudniu, kiedy kombinowałem właśnie z filtrem dużym, nowym, jak, co z nim zrobić i tam go czyściłem. Była również spore wycinanie zielska, bo ta kardamina lyrata, którą tam miałem z tyłu, tak mi zarosła to ten tył, że musiałem ją właściwie prawie całą wyciąć. No, nabawiłem się tam kolonii zielenic punktowych. No i również zacząłem kombinować z nawożeniem solami. I myślę, że również to, no tak wszystko wziąć pod uwagę, To spowodowało, że tam mam właśnie w tej chwili wysyp zielenic kolonijnych. Nie jest tego jakaś tam strasznie duża plaga, ale w porównaniu do tego baniaka, na który patrzycie, gdzie nie ma w ogóle glonów, a absolutnie nawet na szybie nie ma nalotu, no to mnie to troszeczkę denerwuje. Zwłaszcza, że tam robię co tydzień podmianę, jakąś przycinkę, cały czas coś się tam przy tym baniaczku robi. No może nie codziennie, ale przynajmniej raz w tygodniu. A tu mogę się absolutnie cieszyć tym, że przed akwarium siedzę i podziwiam te piękne ryby, które mam nadzieję uda mi się z czasem rozmnożyć. Może dokupię jeszcze ze 4 samiczki. Myślałem jeszcze nad zakupem rozbór borneańskich, ewentualnie kirysków pigmejków. Wtedy ewentualnie zostawię te 12 rozbór galaksji, które tutaj są i kupię 6 kirysków pigmejków na przykład, albo jakichś innych właśnie mikrorybek. No, ale to jeszcze zobaczymy. Jak będę miał możliwość, to będę kombinował. Na razie jest jak jest, mi się to podoba. Jakbym startował ewentualnie, jakie polecam rośliny do low-techa, ponieważ coraz więcej z Was interesuje się low-techami oraz tym, jakie rośliny tam trzymać, co zrobić z filtracją i tak dalej, i tak dalej, jakie oświetlenie. Ja tutaj mam u siebie 11 W, tylko trzeba wziąć jeszcze jedną rzecz pod uwagę. Z jednej i z drugiej strony akwarium jest okno i tutaj przez kilka godzin dziennie na to akwarium świeci słońce. Tak, no niby większość ludzi mówi właśnie, że słońce powoduje wysyp glonów, a u mnie to akwarium funkcjonuje jak funkcjonuje. Słońce doświetla właśnie te rośliny z boków. Dlatego między innymi tutaj ten przód i ten tył jest mało, słabo zarośnięty, ponieważ z boków właśnie boki są doświetlone przez słońce. Ja myślę, że jak przyjdą wakacje jeszcze, jak przyjdzie lato i słońce tutaj naprawdę będzie prażyło dosyć mocno przez większość dnia, ponieważ to są okna od strony południowej, myślę, że te rośliny będą jeszcze lepiej rosły. Zresztą zobaczcie sobie na stare filmiki, jak wyglądała moja ta 45 wcześniej. Światło się tutaj nie zmieniło, nic się nie zmieniło właściwie od tamtej pory, tylko poza aranżacją. Wróćmy do tego, jakie rośliny ewentualnie polecam i jakie mi się sprawdziły w low-techach. No, pięknie rośnie bakopa. Tak samo ostatnio ktoś wspominał mój projekt Wabikusi.
Wspaniale tam również rośnie bakopa i się sprawdza bakopa caroliniana. Co jeszcze? Kryptokoryny w low-techach, Ludwigia repens, anubiasy różnego rodzaju, Rotala rotundifolia, Pogostemon helferi, Echinodorus blaheri też miałem również w 45, też mi się sprawdzał. W tej chwili przeniosłem go do 200, ponieważ to jest naprawdę duża roślina. W 200 tak mi rośnie, jest kolos. Tam z lewej strony, zobaczcie sobie w filmach, jak moja lewa strona jest zarośnięta. Cały ten tył opanował właśnie ten krzak już w tej chwili. To jest takie bydle. Co jeszcze? Kryptokoryny wszelkiego rodzaju. Tylko przy kryptokorynach musicie pamiętać, że one lubią bogate podłoże. Wydaje mi się, że również Pogostemon helferi i ja pod nie wsadziłem właśnie kulki gliniano-torfowe i te moje kryptokoryny ładnie puszczają liście. Tak samo Pogostemon helferi też tutaj ładnie wygląda. Jest to niby wymagająca roślina. Niektórzy mówią, że potrzebuje dużo światła i konieczne jest nawożenie CO2. On mi się tutaj sprawdził wcześniej w low-techu, rósł u mnie w jeszcze większym cieniu, jeszcze miał mniej światła, ponieważ nad nim były mchy i rósł. I teraz też ładnie wygląda. Może nie jakoś rewelacyjnie, może inaczej niż w mojej dwusetce, ale tam ma zupełnie inne warunki. Co jeszcze? No mchy różnego rodzaju. U mnie rośnie parwula, ale również możecie z glosią, glosostigmą jako trawniczkiem pokombinować i myślę, że powinna rosnąć. Ja to wcześniej miałem w poprzedniej aranżacji również glosie, tylko że ona mi tutaj bardzo, ale bardzo, bardzo, bardzo powoli rosła i była troszeczkę zagloniona, więc stwierdziłem, że tym razem spróbuję z parwulą. Limnofilia sessiflora, hydrofilia na przykład polisperma, chociaż myślę, że wszelkie gatunki hydrofilii spokojnie w takich warunkach będą rosły. Pelia, hydrokotyle, Walisneria przede wszystkim. To jest wspaniała roślina do takich warunków. Tylko musicie wziąć pod uwagę tak samo przy Sagitarii, która też się będzie sprawdzała doskonale w takim baniaku, że to są rośliny bardzo inwazyjne i one Wam z czasem ten baniak mogą zarosnąć, a że to są rośliny niewdzięczne przy przesadzaniu albo przy wyrywaniu, i przycinaniu, dlatego ja z nich zrezygnowałem. Ale no fajne rośliny, no co by tutaj nie powiedzieć, one są naprawdę wdzięczne i przy ziemi ogrodowej bardzo ładnie rosną, są ładne, dorodne. Zresztą w tej mojej dwusetce możecie zobaczyć, jak wygląda walisneria czy sagitaria właśnie na bazie ziemi ogrodowej, w jakim tempie to rośnie. No tam przy większym, mocniejszym oświetleniu i przy dodatku CO2, no to rośnie jak wściekłe i naprawdę powoli się zastanawiam, co z tym dziadostwem zrobić i jak to przyciąć, żeby to miało ręce i nogi. Poza tym ostatnio wpadłem na głupi pomysł, że nie wiem, czy na przykład nie wywalę tego heńka, który mam w dużym baniaku i nie zrobię tam kawałka plaży dla kirysków. No i tą parwulę też bym wywalił stamtąd, czyli tam po prostu byłby taki spory łuk z piasku. Tylko no myślę, że jednak z tego chyba nie zrobię, ponieważ boję się, że te kiryski, krewetki i inne ryby z czasem mi ten piasek po całym akwarium rozniosą, zwłaszcza kiryski uwielbiają kopać, więc no może byłaby to super atrakcja dla nich, ale nie wiem, czy po prostu nie zaczęłyby mi wygrzebywać tej ziemi, którą mam pod spodem. No a to już byłoby problematyczne. No i tyle na dzisiaj mam do powiedzenia. Jak macie jakieś jeszcze pytania, to piszcie w komentarzach. Ewentualnie jak będę miał czas i możliwość, nakręcę jakiś kolejny film lub spróbuję Wam na te pytania odpowiedzieć. Trzymajcie się, cześć.